Akademia PFR dla Miast jest jednym z elementów wizji PFR jako platformy wymiany doświadczeń dla kluczowych podmiotów życia gospodarczego Polski. Samorządy są podmiotami o tyle ważnymi, że pełnią kluczowe znaczenie z punktu widzenia transformacji energetycznej Polski.
Jako program InPost Green City jesteśmy partnerem Akademii PFR dla Miast i prowadzimy jeden z warsztatów zatytułowany Projektowanie innowacji społecznych dla mieszkańców we współpracy z biznesem. To jest tylko niewielki element całej tematyki ESG, natomiast ona jest niezwykle istotna, ponieważ rezonuje na bardzo dużą część biznesu, ale także na miasta, na samorządy terytorialne.
Zdecydowałem się aplikować tutaj ze względu na tematykę, jaka była przedstawiona, głównie to AI i wykorzystanie AI w usługach dla ludności.
Po pierwszym warsztacie wiemy już, jak usprawnić działanie urzędu, korzystając z narzędzi sztucznej inteligencji. Co będzie dalej? Oczekujemy z niecierpliwością.
Systemy monitoringu i zarządzania ruchem drogowym są takim uproszczonym systemem zarządzania kryzysowego. Promujemy wśród samorządów rozwijanie takich systemów monitoringu ruchu drogowego i traktowanie ich w konsekwencji jako kolejnego narzędzia.
Mamy nadzieję, że efektem tego projektu będą modelowe ścieżki wdrożenia innowacyjnych usług.
Z jednej strony miasta w Polsce należą do najbardziej zanieczyszczonych w Europie, z drugiej strony kluczowym zagadnieniem dla miast jest to, co nazywamy miejską rezyliencją, czyli odporność miast na czynniki zewnętrzne i na zmieniające się uwarunkowania klimatyczne i gospodarcze.
Prócz twardych umiejętności, jak sztuczna inteligencja w samorządzie, bardzo ważne jest, żeby na jego czele stanął lider. Dlatego w przyszłym roku mamy specjalny moduł skierowany dla włodarzy miast, który ma właśnie wzmocnić ich przywództwo i pomóc im stanąć na czele miasta i rozwiązać wszelkie kryzysy, które przed nimi stoją.
Już teraz zapraszamy do śledzenia naszej strony internetowej pfrdlamiast.pl oraz naszych social mediów, gdzie będziemy dzielić się rezultatami tego projektu.